Jo, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Overcooked. Wiadomo, znowu kto jest ze mną? Oczywiście pani Klaudia. Przywitaj się ładnie.
Hejka.
Klaudia już tutaj coś driftuje, widzę. Odkryła, że ma dopalacz w dupie i go używa. Widzicie, jak wjeżdża. No dobra, no to bez zbędnego pierniczenia. Dawaj, lecimy dalej. 1, 5.
Ale ja nie mogę.
260 punktów, tylko 260 punktów. O nie!
260 punktów.
Tu będzie trzeba rzucać. Tu będzie trzeba rzucać, bo tamten statek po prawej, on mnie się tak ruszał.
Tu trzeba pomidory na patelni.
Makaron i pomidor.
O matko.
Mamy tylko chyba dwa te. Tak, mamy dwa. Dobra, to ja lecę po makaron.
Ale ktoś musi być, jedna osoba musi być na tej części, a druga na tamtej części.
<laughs> To ty zostawaj po tamtej. To ty masz ten makaron. Aha, ja muszę kroić pomidor. Ty też sobie możesz brać stamtąd. O nie!
O nie, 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 nie.
Dobra. Ja tutaj już pomidorek mam. Proszę bardzo, danie gotowe. Dobra, to ja odbiorę. Myk. Lecę dalej z Dawaj mi ten pomidor. Co mi kraniesz pomidorek? Dobra. Myk na patelnię. Myk, kolejne danie. Masz patelnię, ja to zabieram. Proszę bardzo, ładnie, wszystko pięknie jest.
O nie, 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 wiatr wieje, wiatr wieje.
O, <laughs> jak trafiłem! O. Ja już myślałem, że będzie lipa. Pali mi się!
Pomidor na patelni. O nie, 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 makaron, makaron, makaron.
Ty po talerze idź myj.
No kurde.
Halo? Ej, co jest? Gdzie jest, kurde? A, <gasps> ryż! No to mamy problem, bo talerzy nie ma. O. Pa, jak zabrała. Czekaj, co tu brakuje?
Ej, ktoś mi zabrał? Halo.
Halo?
Pomidora żeś zabrał.
Tu jest pomidor. Tu trzeba stawić, to trzeba zabrać.
Rzuć makaron.
Już, czekaj. Lecę, lecę, lecę.
Dobra, to ja sobie pójdę.
Masz. Masz. Ja lecę z pomidorem znowu.
Ej, potem ci się pomidor pali.
Lecę umyć talerze, bo ja to najlepiej robię. Jednak ja muszę zostać przy zmywaniu tych talerzy jednak. Bo Klaudia, tobie się jakoś nie udaje chyba. Zmywałeś kiedykolwiek talerze? <laughs> Oczywiście to żart. Ryś ci się zaraz jara.
Marcin, bo mi... To makaron, zaraz mi się przez ciebie spali.
No, makaron.
Bo tam ktoś niepokrojonego pomidora rzucił.
Gdzie? Pokrojone wszystko, pa, proszę bardzo.
To czemu nie mogłam? Masz to.
No, jaraj się. Nie. Dobra, mam. Lecimy. <laughs> Jak mi zakosiła. To ja myję. Ja myję dalej talerze.
Proszę bardzo. Pomidorki. Oj, co? Tam krój. Ja zmywam. Staw ryż, ten makaron znaczy. Ja zmywam. Kurde, dobrze nam wychodzi. Klaudia, najlepszy duo ever chyba, co? Co ty o tym sądzisz? Nadajemy się na kucharzy?
Że nie zdążymy.
Jak nie zdążymy? Kurde, mamy 40 sekund.
Będziemy mieć za mało.
No jak? No właśnie nie. Już normę wyrobiliśmy, pani Klaudio.
Ej! <clears throat> Gdzieś ty spiernicz.
Talerze! Idź myj talerze! Szybko! Danie gotowe. Na raz. Talerz, talerz, talerz. Tutaj masz ten. Puść ten talerz. O, dobra. Zrobimy jeszcze jedno danie? Chyba nie. Kurde, gaśnica! Puść tą gaśnicę! Dobra, nie zdążymy, ale umyję jeszcze te talerze, żeby były czyste, wiecie. Bo nie lubię zostawiać brud po sobie, więc... Wydaje mi się, że to był śmiech taki, wiecie, sarkastyczny. Jest coś takiego jak śmiech sarkastyczny?
Tak.
No to chyba to był śmiech. Widzisz, patrz, zobacz ty to! 500! 500! Było trzeba 260.
Żeby się ty tak w kuchni <laughs> śmiał, jak tutaj w tej grze.
No, dziękuję bardzo. Widzicie, ile się dowiecie o mnie? Fałszywych rzeczy oczywiście, fałszywych. Nieszczerych. Nieszczerych? Nieszczerych. Dobra.
Ej, wcześniej tych balonów takich lat... Czyli też misja będzie latająca.
Bo zaraz paniesz. Go.
Tu
No, tu, pamiętasz?
będzie się paliło.
440.
Tu będzie się paliło.
Będzie się jarać? Co się będzie jarać?
Tak, bo tutaj wiatr będzie ten wiał i tu będzie paliło.
Sałata. Ja idę sałatę kroić.
Na bank tak będzie.
Jest sałata. Kładę sałatę.
Marcin, gdzieś ty poszedł z tym talerzem.
Myk. No już. Na dole masz talerze.
Ale tam było... Ja nie wiem, co ty kroisz.
Robię pomidor i sałatkę. Danie kolejne.
To jest ogórek.
Ej, <gasps> gaśnica!
Marcin!
Gdzie jest gaśnica? Gaśnica, gaśnica! Ty bez kitu, gdzie jest gaśnica?
<gasps>
Bo ja jestem ślepy.
Nie ma gaśnicy.
A, bo tu będzie po prostu się tak jarać, okej. A to niech się jara w sumie. <laughs> Biorę talerze.
Marcin, tam... Daj tego
No ale nie ma talerzy, Klaudia. To jest pokrojone.
Ale tu jest.
A, no to widzisz, no to dobrze, że wziąłeś. Talerze są. Kurde, puść mnie. No nie, no. Jest talerz. Kolejny talerz. A, w sumie. No kurde. Ale to jest przewalone tutaj.
Ty nie grałeś w to?
Przewalone. Grałem, no ale no. Ja zmywam dalej talerzem.
O nie, o nie.
O, ała!
Nie mogę przejść, nie mogę przejść.
Flashbang. <laughs> Ona nie... Ej, oddałem pusty talerz.
Ej, Marcin.
<laughs> Oddałem pusty talerz.
Marcin.
Sałata pokrojona. Pomidor.
Pomidor, ciach, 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 ciach. Ała, ała. No nie, oddaj mi, nie!
Co to jest?
No dawaj, kładź tu. I oddaj to. Brawo. Lecimy dalej. Zmywam talerze. Ej, już wyrobiliśmy normę. Czemu ta gra jest taka łatwa? Tak naprawdę jest w życiu? Nie no, żartuję, no wiadomo, że nie.
Wynoś tą sałatę!
Wynoszę! Idę myć. Tutaj masz jeden talerz taki czysty, wiadomo. No nie, no Klaudia, spychasz mnie. Nie odzywam się do ciebie.
Ogórek, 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 krój ogórka. Jest pod talerzem na bank.
O Jezu!
Idziemy teraz w lokalu.
O nie, gaśnica, gaśnica, tu była gaśnica. Gdzie jest gaśnica? Jest gaśnica. Fuck, nie przejdę tam. Puść mnie tam, do środka. Mam gaśnicę, nie zawaham się jej użyć. O nie, tu jest ryż jeszcze dochodzi. Czyli najłatwiejsze co może być to... Gdzie są talerze?
No tu są brudne talerze.
Tu jest zmywarka. <laughs> Tu jest zmywarka. Ej, trzeba zrobić szybko kapustę, i, znaczy sałatę pomidor ogórek. Dasz radę?
Tak.
Zrobiła już nawet. Teraz znowu to samo. Tylko jest jedna krajalnica? Nie no.
Marcinie też kroiłam pomidora, było ogórka wziąć. Gdzie jest ogórek?
Nie lubię ogórka. Idę zmywać.
Ale gdzie jest ogórek?
Na taśmie? Nie. Gdzie jest ogórek? A tu jest ogórek! Ryż go zasłaniał. <laughs>
A ja dałam pusty talerz? Ja dostałam tu pusty talerz.
No to chyba tak. Ej, dawaj szybko!
Ej, o Boże! To się obok postawiło tu.
Ogórek!
Ej, gdzie jest ta sałata pokrojona?
Kurde.
Kto mi zabrał tą sałatę pokrojoną?
No jest tutaj.
Ale tam była sałata trzeba pokrojona.
Tutaj jest talerz.
Gdzie?
Sałata, sałata, sałata! Dawaj, dawaj, dawaj! Pa! Znowu sałata.
Bo ty mi zabrałeś, a tam...
Nie możemy razem pracować. No już jest koniec. To jest ostatni odcinek, który będzie na kanale z tego.
Marcin, myj te talerze.
No myję!
Ty ugotowałeś ten makaron, czy jest tu nieugotowany?
Nie no, masz na taśmie. Jeździ cały czas. Makaron. A, bez kitu trzeba gotować jeszcze. Ja pierniczę, dobra. To gotuję go.
Daj mi tu.
No jest, podałem ci. Widzisz, jakie zgranie perfekcyjne, ja jeszcze myję talerz.
O nie, tam rybę trzeba było dać. A tu gdzie jest ryba? Na taśmie.
Będzie się jarać garnek, uwaga, co 3, 2, 1. Kurde, szybko jakoś te odcinki idą, nie?
Jak szybko.
Czemu tak szybko? No szybko, no dwie rundki te i...
Ja z Krystykiem grałam.
A widzicie, oszukiwała tak naprawdę, grała z kimś.
Nie oszukiwałam. Nie, nie oszukiwałam.
Tam z tyłu mikrofon nie bierze. On tylko z przodu działa, bo jak z tyłu powiesz, to nie działa. Taki sekret.
Działa.
Działa, ale gorzej.
Dobra.
No. No to co mogę wam powiedzieć znowu? Znacie procedury, <clears throat> tak, w sumie na pamięć. Dzięki wielkie, że byliście, że oglądaliście. Grała ze mną moja ukochana Klaudia. Co? To się wytnie. <clears throat> Nie bij mnie, proszę. Co ty zrobiłaś?
No bo trzeba pójść, bo...
Ja się żegnam z widzami, a ty sobie chodzisz?
No <laughs> trzeba tam pójść.
Ale się wciągnęła. Jezus Maria, ratujcie mnie, bo ja z tego Overcooked nigdy nie wyjdę.
Do kolejnego odcineczka, pa!
<laughs> Na razie.